Dajmy 120 czas, no to lepiej idzie w sumie, nie? Ale jestem ciekaw, czy ja jestem to w stanie jakoś tak załadować. No chyba nie bardzo. Może się tutaj ładuje. Jakiś syp jest. Tak wygląda przynajmniej. Oho, chyba nic z tego. Ktoś ma z was jakieś pomysły, moi drodzy, jak to zrobić lepiej? Żadnej palety w sumie nie ma. Co ja mam teraz robić? Dobra, zaraz będzie 1000 litrów. O, jest! Ej, wiecie co, nie dam rady tego podnieść. <laughs> Ale przykro. Piękna mąka. No ale musimy jechać po inny ciągnik. Także co, jedziemy na gospodarkę. Chociaż może to przyjadę samym turem lepiej. Zostawię na razie przyczepę i załadujemy, co? Zrobimy w ten sposób. Piszecie, że jest specjalna przyczepa. W sumie to niezbyt mamy na razie pieniądze na takie rzeczy. Wrzucimy może luzem na przyczepę i tyle. A potem jakoś wykiprujemy. Chyba że jest jakaś tania ta przyczepa. Gdzie ona może być? W lawetach? Coś takiego na przykład może? Może coś znajdziemy innego jeszcze? O taka jest. Albo ja wiem, co, moi drodzy, zrobimy. My tutaj... Dobra, tego damy, niech sobie jedzie na nasze pole. Gdzieś tam, nie? Jedzie on? Dobra, jedzie. Tutaj sobie zatrudnimy pracownika, niech kosi. A my weźmiemy, o, tą maszynę. Odczepimy zaraz tura jednego. Wiesiu, te dźwięki denerwują. Które niby dźwięki, co? Oho, chyba nie tak odczepiliśmy tego tura. Ajajaj, się wywraca. Może go rozłożyć trzeba, co? No już lepiej.
No ten obciążnik to chyba sobie zostawimy w sumie, gdzieś go wrzucimy. Mam też tutaj pick-upa, nie? Obok. Ale problem z pick-upem może być taki, że nie będzie jak załadować na niego, nie? Dlatego pojedziemy do sklepu i tego. I sobie po prostu kupimy zaraz do tura widły. Chyba takie będą najlepsze. Innych chyba nie ma. Tylko czekajcie, czy to jest do tego? To nie, to raczej jest to. No dobra, kupimy. Dobra, kupione. A może jest jakaś jeszcze fajna przyczepa, co? Nic zbytnio nie widać, niby ta za 8000, nie? Polo, ja na razie żadnych modów nie mam, więc no. Tutaj pomocnik ma pełen zbiornik. A ten drugi gdzie jedzie? No dobra, jeszcze trochę ma do dojechania. To by było w sumie fajne nawet, ale tam... Ja się boję, że jak damy to tutaj, nie? To potem będzie problem z wywaleniem. No dobra, trudno, ryzykujemy. Co będzie, to będzie. Jedziemy do sklepu na razie, nie? Takim oto zestawem. Nic nie jedzie, wolno jechać, więc... Czy da się wejść do domku? Chyba nie, ale widziałem, że w jakimś tam budynku jest piwnica. I tam można wejść. To się właśnie też tak myślałem, tylko potem jak ja to rozładuję z tego pick-upa, tu jest problem w sumie, nie? Na razie przejdziemy się ciągnikiem, a potem ewentualnie pick-upem. Czy jest trzecia osoba? No teraz widzisz trzeciej osoby. Ale jeśli chodzi ci o takie chodzenie na pieszo, to chyba nie. A gdzie niby Apollo jest taka opcja, co? Bo ja w sumie nie widziałem jej. Tego Strongmana. Dobra, stworzymy pracę. W ogóle musimy zaraz też sprawdzić, ile my wydajemy kasy na takie rzeczy.
Nam to się opłaca w ogóle, wiecie, nie? Ten tu już chyba zaraz dojeżdża, nie? No, on tam blisko jest to. Mogę go wziąć, jakoś kierować? Nie chyba. Dobra, ale mogę nim jechać teraz, no to git. Do końca, jeszcze kawałeczek, zaraz w lewo. Zdjąć burty? A tu się da w ogóle? Trochę za późno mi mówisz, jakbym w sklepie trzeba było mi to zrobić. Teraz to ja ci tego nie zrobię na farmie chyba. Chyba że jest gdzieś warsztat jakiś. Dobra, dojechaliśmy. Szybki rozładunek. No, piszę Pol, że z paletami, tak? Przy pomidorach. To się w sklepie w ogóle zdjąć te borty, mu piszecie, tak? Zaraz zobaczymy. Przyczepy to jest chyba ta najtańsza, nie? O, w posiadaniu jedną. Konfiguracja, no jest elegancka. O, ta by była fajna. Co, trzeba chyba jeszcze raz wysłać naszego człowieka stąd, nie? On w ogóle nie wjechał z tego sklepu, się zbugował. Anuluję mu pracę. To w sumie nawet na dobre wyszło, powiem wam. Solos, ja na twoje miejsce brał na Steama Farminga. Zawsze to masz, wiesz, wersję elektroniczną, co prawda musisz pobierać, nie? Ale nie masz problemu, że ci jakaś płyta zgubi, porysuje czy coś tam. A to jest przyczepa samozbierająca do BL. Ej, to fajnie tego. To może kostki małe można nią zbierać w takim razie. Ej, to by było fajne. Być może tak jest, kiedyś sobie przetestujemy. No i dobra, niech on jedzie. Jedź, pracownik. No i pojechał. Co on robi znowu? Nie mówcie, że on znowu przywali w to auto. No jak? Musimy mu trochę pomóc chyba wyjechać z tego sklepu, bo jeszcze się gubi.
Ona tylko wygląda na samozbierającą. Być może, nie wiem. Pasy są tak. Czemu było napisane, że to jest samozbierające, co? Mniejsza z tym tam. No i co, jedziesz? Jedź pracownik znowu. Dobra, pojechał na razie jakoś. <laughs> Coś to będziemy go poprawiali znowu. Jak, moi drodzy, jakieś pytanko minąłem z czatu, to piszcie jeszcze raz, bo też czasem coś może mi mignąć, nie? Gdzieś tam mogę przeoczyć, na czymś być skupiony innym chwilowo. Barto X, ty, witaj. Witam cię serdecznie na live'ie. Mam nadzieję, że spędzisz dobrze czas ze mną. No już końcóweczka tego pola w końcu, więc no elegancko. Czy pracownik potrafi brać plony od kombajnu? Wiesz co, zaraz zobaczymy w sumie. Ustawię chwilę tego pracownika, niech sobie jedzie. No bo nie, dobra, tak nie mogę zrobić. Musimy ręcznie jechać, bo jak ustawię pracownika, to już tutaj nie dam rady ustawić go. Tylko musimy chyba zmienić na innego. Na tego na przykład. Robimy mu stwórz pracę. No i możemy przejedź, dostarcz, załaduj, dostarcz na przykład. Czyli może. Wychodzi na to. Ja tam w sumie używam tej opcji tylko, żeby dostarczał, nie? Gdzieś tam podjechać i tyle. Nie słyszałem, że zwierzęta mają wiek. To ciekawa sprawa w sumie, jeśli tak jest. Ja mam farminga z oficjalnej strony. Farminga z Janca, nie? W opisie masz link, jakbyś chciał.
No niestety omijaka jeszcze będziemy mieli. A i tam. Mówi się trudno, nie? Witam, witam i o zdrowie pytam. <laughs> Witaj, Kacper. Kaktus, na razie świnek nie będziemy ruszali, sprawdzali nic tam. Na razie chleb produkujemy. No, zbiory dzisiaj w farmingu ładne lecą. Wiesiu, zapewne tak, nie? Ale to i tak dopiero po 16, nie wcześniej. Zobaczymy w sumie. Także co, ostatni przejazd. I jedziemy tego. I jedziemy zboże wysypać. No i dalsza część z produkcji tego chleba. Adrian, wiesz co? Ja chcę produkować mąkę, to muszę wykupić zakład, nie? Tam wydałem chyba prawie 100 tysięcy na niego. Wiesiu, ja będę wcześniej w pracy, więc no. <laughs> Kuba Kaziu, pewnie tak w sumie. Zobaczymy, jak ja troszkę będę z czasem, nie? No ładny kombajn straszny. Taki zielony, piękny, nie? Ale jakoś mam wrażenie, że dużo strasznie tych plonów leci. Ile ja mam FPS-ów? No tyle, jak widzisz, nie? Mniej więcej, że tak powiem, stałe 60. Tylko że ja mam ustawione na maksymalnie 60, nie? Więcej nie potrzebuję. Synchronizację pionową mam odpaloną. Czy opłaca się wytwórstwo chleba? No zaraz sprawdzimy to, Matrix. Dlatego produkuję ten chleb.
Nie, nie gram na kierownicy aktualnie. Peszek, nie wiem, czy jest podozmian. Chyba nie. Nie wiem w sumie. Dobra, my tam myślałem zaraz inne pole, nie? 4-7 możemy ustalić pracownika, niech sobie kosi za chwilę. Dobra, to czekajcie, jeszcze ustawimy może pracownika w międzyczasie, niech on sobie jedzie. Jedzie do młynu, nie? Gdzie on jedzie? Halo? Gdzieś go skierowałem, nie wiadomo gdzie. Dobra, niech sobie jedzie. O, zobacz, to kobieta w traktorze. Nie tylko pracownik, nie? A co na nie jedzie? Już się tutaj chyba nam pracownik zawiesił lekko. Jeszcze raz go zatrudnimy. Coś z tego pola nie chce jechać, wiecie? Chyba go zwolnimy, więc w takim wypadku. Jest jakaś tam zakładka właśnie z tymi cenami różnych przetworzonych rzeczy. Ile to kosztuje i tak dalej, nie? Tutaj bodajże wszystko jest. Jakieś meble na przykład są. Chociaż desek, nie, deski mogę, ale nawozu nie sprzedamy. Płynnego też nie, obornik, gnojówka, wszystko jest. Dobra, tutaj jeszcze w sumie nie urosło. Trudno się mówi. Na razie tam to zostawimy. Czyli piątka, 9300 i GTX 1650 i 8 RAMu. Czy będzie 60 FPS-ów minimum? Ciężko powiedzieć, zależy na jakich ustawieniach. Raczej sobie płynnie pograsz, nie? Ale na jakich ustawieniach dokładnie to ci nie powiem. Myślę, że jakieś wysokie, średnie pewnie co najmniej. Może i lepiej. Ciężko powiedzieć w sumie. Co jest z tym pracownikiem? Coś się dzieje. Może dlatego, że ten tutaj stoi, co? Jak myślicie? On tu może stać, przeszkadzać. No tak, da się robić chleb w tym farmingu.
Trochę nowości tu jest. Dobra, ale gdzie jest ten nasz pracownik? Może teraz będzie chciał jechać. Jedziesz czy nie? Chyba nie jedzie. Musimy jechać więc sami w takim wypadku. O, tu się... A, samochód nam wjechał. Delikatnie. No, jakiś pracownik nam pensję wziął. My mamy kogoś zatrudnionego w ogóle? Chyba nikogo nie mamy więcej, co? Jakoś dziwnie, że kasę zabrali. Fajna przyczepa, no całkiem fajna. Na promocji kupiona. Co prawda, no <laughs> siłowniki do wymiany, ale pojemność spora. Te promocje są takie fajne w sumie w tym farmingu. Na te maszyny. Boże, gdzie ja jadę? A, <laughs> znak poleciał. <laughs> Do wody wleciał. W ogóle jakie znaki są. 15 na godzinę, nie wolno ciężarówek, my jesteśmy ciągnikiem, to jedziemy. Tu kombajnem jest ciężko przejechać pewnie. Każdej godzinie pobiera kasę. Jak najmuje pracownika, być może, dzięki za tą uwagę.
Zniż dla znaku dokładnie. <laughs> Polo, nie wiem, co dokładnie masz na myśli, szczerze powiedziawszy. Matrix, napisz mi specyfikację tego swojego laptopa. Jeśli to jest laptop. Bo nie wiem, co to dokładnie model twój ma dokładnie w sobie. Zobaczcie, ile tej mąki tam jest. Będzie chlebek pyszny. To jest potrzebne do produkcji chleba. No, jakieś zboże, pszenica, jęczmień, owies albo coś tam jeszcze było, chyba sorgo? Nie pamiętam. No, ten tutaj produkcja mąki, zakład, nie? Młyn. No i jeszcze na produkcję chleba, piekarnia, za chwilę jedziemy tam. Oglądaj, to zobaczysz, nie? Będzie. A i zgasiłem maszynę i z automatu przestał sypać. Niech sypie dalej. Zobaczmy ten magazyn nasz. Ja to w sumie bardzo dużego wchodzi do magazynu. No nie no, z owsa trzeba robić mąkę. Dobra, będziemy zbierali to. Tylko wiecie co, może jednak przyczepię tam trochę bardziej do tyłu jakoś. Bo chyba za blisko podjechałem. Kacper, to po prostu są dodatki tam jakby co jakiś czas. Kupujesz raz i tam chyba są 4 dodatki w ciągu jakiegoś tam czasu. Na oficjalnej stronie jest informacja o tym, tam artykuł napisali. Kiedy chcę instalować mody, najpierw jakieś mody muszą wyjść, żeby je instalować. Zobaczymy, jak tam będzie z modyfikacjami. Mi siłownik słabo podnosi. No anonimek, ta przyczepa została kupiona za nie pamiętam ile, minus 50%, jak nie lepiej? Czemu ten tur niżej nie opuszcza? Chyba za małego tura mamy, wiecie? Śmiesznie trochę. Musimy się usiłować, więc w ten sposób. O! Boże, bo zaraz nam wyleci gdzieś to. Trochę nie trafiłem widłami, ale...
Dobra, czekajcie, przypiąć pasami to pod R, niech będzie tak. Będziemy zapinali od razu te palety wszystkie po kolei. No tur właśnie za małe, co mnie dziwi w sumie trochę. No bo ten tur jest chyba, nie wiem, na 150 koni, ciągnik ma chyba tam 175, coś takiego. A kolejny tur był chyba gdzieś prawie na 200 koni, więc tak. Altrix powinien działać. Albo wykrzyknik donate, albo w opisie masz. Czy mąkę można załadować jakoś automatycznie na przyczepę? Nie sądzę, jak dostajemy w takich oto, no, paczuszkach, nie? Że tak powiem. Apollo, pomyślimy nad tym. Dobra, niech to będzie spięte porządnie. Tutaj na 3, mogę tu tylko na 2. Jakoś tak dziwne. Aha, no nie, okej. No to będzie trzeba tego tura kiedyś wymienić na coś innego. Ale ja pięknie to ładuję. Tu jest taki fajny ten pojazd. O, wózki widłowe. I takiego oby kupić, nie? To by się ładowało tym fajnie. Ewentualnie ten, ale ten to jest taki jakiś masywniejszy. Też więcej waży, 2 razy tyle w sumie. Niech się ta mąka produkuje do pełna. I z pełną przyczepą pojedziemy dopiero na skup. W sensie na przetwórko, tak. Czy muszę załadować, wiecie, bo to tak nie tak łatwo w sumie. Mam pytanie, ile kosztuje FS19. Wejdź sobie na przykład na Steama, na oficjalną stronę i sprawdź. Taka moja rada, to się dowiesz. Skąd mam znać wszystkie ceny na pamięć? Ceny też się zmieniają trochę, więc no. Jeśli grałeś w FS 19 na najgorszej grafice, to raczej w FS 22 też będziesz grał. No ta mapa jest w stylu amerykańskim.
Pięknie załadowane. Apollo, wiesz co, nie jestem pewien, czy nie ma gdzieś takiego schematu, czy Farming nie udostępnił przypadkiem właśnie, jak to z tą przetwórką wszystkiego, nie? Musisz tam poszukać ewentualnie. Bo wydaje mi się, że gdzieś coś takiego widziałem, taki schemat. Jasiek, jeśli chcesz mieć wszystkie dodatki, no to jest to jakieś rozwiązanie, żeby kupić to. I zaraz będzie ciemno, w nocy będziemy chyba jechali do piekarni. A tam w nocy, wiecie, pioką to elegancko będzie, nie? Dobra, jeszcze jedna mąka wejdzie. Ile tej mąki w ogóle jest? Każda ma po 1000, okej. A raz, tej drugiej mapy nie widziałem, to w sumie ci nie powiem, jak z nią jest. Może jeszcze załadujemy zaraz na górę jakąś paletę, może coś wejdzie, coś się zmieści. A Myczek, również się pozdrawiam.